Witamy Was jak co tydzień, z tej strony dissblaster.
I Bolczester, pan Premier League.
Wracamy do Was tradycyjnie z porcją nietrafionych wyników, trochę trafionych. Być może zauważyliście jakąś drobną nieprawidłowość, być może nie, nie wiem, na ile jesteście spostrzegawczy. Zapodaliśmy karę na Ciri. Pójdź, dobrze, poszło. Więc zapodaliśmy karę na początek. Niejaki Jan Szkolnicki zasugerował, abyśmy zamienili się miejscami, ale przegrany udaje tego drugiego z jak najlepszej strony. Dobrze mówię, a wygrany z jak najgorszej tego drugiego ma udawać. Co z tego wyjdzie?
Znaczy, no wiesz, no ja po prostu będę mówił jasno i klarowno odnośnie tych wszystkich typów, zgodnie z moją wiedzą i no, po raz kolejny cię pokonałem, więc...
Dobra, będę walił głupoty, więc wszystko jest jak najbardziej na miejscu. No to co? Może chcesz od Ligi Angielskiej zacząć?
Tak, no to jest moja liga, także tutaj Leicester, Chelsea widać było właśnie w tym meczu, że nasze typy są beznadziejne. No ale 2-1 tutaj pewny mecz, pewny wynik tutaj Mahreza, bardzo chciałbym pochwalić jego postawę, naprawdę super się zaprezentował.
Nie chcesz się odnieść do zwolnienia Jose Mourinho po tym meczu?
Boję się, że fani będą mi źle pisali, jak coś źle powiem o Chelsea, więc wolę nie.
No dobra, przejdźmy do...
Ale ty w tych włosach wyglądasz trochę jak Jose Mourinho.
I've got nothing to say. Przejdźmy do Ligi Włoskiej, proszę cię. Gdzie na dzień dobry nie trafiliśmy meczu Napoli-Roma.
Chciałem rzucić jakimś dowcipem, ale nie mogę jako ty, więc... <laughs> Przepraszam.
Nie, no nie krępuj się, proszę. No, widzowie są...
Powiedziałeś, przejdźmy do Ligi Włoskiej i chciałem powiedzieć, że na przykład taki Wolski żałuje, że kiedykolwiek to usłyszał.
<laughs> Dobra. No to jesteśmy akurat przy Fiorentinie, która grała z Juventusem.
Matusiaka też pozdrawiamy.
Chcesz coś powiedzieć? No trafiłeś. Trafiłeś. Chcesz...
Trafiłem, mówisz, a czemu nie mam tutaj punktu? A, Juve Fiorentina.
Juve Fiorentina. You've got something to say?
Juventus pokazał właśnie, że ten mój wynik 3-1, który typowałem, jest dokładnym odzwierciedleniem mojej wiedzy i mądrości na temat piłki nożnej. Dlatego no, cieszę się tutaj, że właśnie tak to się odbyło.
No dobrze, no
Premier League jest najlepszą ligą.
a propos twojej mądrości, przejdźmy teraz do Ligi Hiszpańskiej. Może zaczniemy w ogóle od meczu Eibaru z Walencją, który postawiłeś. I tutaj na Walencję i jak wiemy na kuponie.
Znaczy nie, to ty stawiałeś tę Walencję z Eibarem. Ja nie stawiałem tego.
Aha. No dobra.
Czujesz tę incepcję? <laughs>
To było grube.
Ty poczekaj, jeżeli zamieniliśmy się rolami, to ty przegrałeś ten odcinek.
Nie, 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 nie. Zamiana była przed. Już nie wchodź głębiej.
Przed czym?
Nie wchodź głębiej w ten sens, bo pogubimy.
Ale o co chodzi?
No, o incepcję. Nie rób tego. Bo zawołam psa. Dobrze. Ty się nie możesz śmiać. Bardzo dobrze ci to idzie.
Staro!
Szkoda, że nie obstawialiśmy meczu Barcelony, bo pewnie postawilibyśmy przy 4-0 i tak dalej, ale dobra, nie wracajmy może do Barcy. Też chciałoby się pocisnąć troszeczkę. Nie, dobrze, przepraszam.
Znaczy powiem ci, że beka z Barcelony skończyła się w momencie meczu Realu, no niestety, no. Taka jest prawda, wszyscy się śmiali, oho, ho, będą tylko 2 punkty, no ja też się w sumie trochę śmiałem przez łzy. Znaczy, no nie, ja nie, bo ja kibicuję Premier League. Chociaż Barcelonie też.
No tak.
Rozdwojenie jaźni, ciężko. Ale w każdym razie Real Madryt. Ale do tego dojdziemy bo tutaj. A nie, Eibar Valencia już było. No to Real Madryt.
Tak, jeszcze o Atletico wspomnijmy, bo obydwaj byliśmy dosyć blisko, było 2-1, twoje 2-0, moje 1-0. Generalnie niewiele brakowało. Dobrze, to tak, Real, proszę.
Tak, tutaj widzimy ewidentnie szkołę Beniteza. Chociaż wiele osób mówi, że to wina sędziego. Ja jednak będę upierał się przy tym, że Premier League jest najlepsza i dlatego Real tutaj stracił te 3 punkty.
Ja też chciałem zauważyć, że byłeś bliższy Realowi jednak w tym meczu ze swoim typem.
Kurde, jakbyśmy tę karę wybrali wcześniej, to zapuściłbym taką brodę jak ty, tylko musiałbym wiedzieć jakieś 2 lata wcześniej, żeby tak się...
To ja bym się ogolił jak ciota. No, ale dobra.
Znaczy to nie było śmieszne.
Przejdźmy do ligi niemieckiej, gdzie obydwaj trafiliśmy wyśmienicie. Bayern po prostu z Hernandezem na czele pojechał. Borussię Mönchengladbach, która jest tym bardziej nieprzewidywalna. No jednak ostatnio była w dobrej formie.
Czyli moja Borussia Mönchengladbach zawiodła mnie tym razem.
Tym razem cię zawiodła. Tak, PSG dokopało Lyonowi więcej niż my typowaliśmy, także możemy przejść dalej. Liga Polska. Lech Poznań, Zagłębie i twoje 4 punkty. Nie Legia, Lech ci wchodzi. Coś chcesz powiedzieć na ten temat?
Wiesz co, nie lubię, jak mówisz do mnie, że coś mi wchodzi. No, po prostu czuję się niekomfortowo i ty masz zawsze głupie dowcipy, jakieś zboczone, nie.
Ale ja nic nie uśmieję, jeżeli masz z tym problem, nie musisz się tu otwierać, nie musisz się...
Po raz kolejny nagrywamy odcinek i źle się z tym czuję. No i znowu otwierać się, żeby co, żeby mi coś weszło.
Pamiętaj, dobrze.
No proszę cię, skończ te swoje docinki.
Znaczy, a lubisz jak ci typy wchodzą, tak? Czy...
Jak mi typy wchodzą. Proszę cię, dis. Myślę, że to twoje poczucie humoru staje się naprawdę żenujące.
Dobra, przepraszam, przejdźmy do Legii. No, Legia mi weszła.
Przejdźmy do Legii.
<laughs>
<laughs> Przejdźmy do Legii, powiedział Jędrzejczyk ostatnio.
No dobra, to na koniec ja zgarniam 4 punkty. W meczach mamy 10 do 10, podkreślmy to, ponieważ jeszcze do tego dochodzą typy par Ligi Mistrzów. No i to.
Oczywiście był to mój głupi pomysł, żeby dodać to i punktować jeszcze za to i tym czystym fartem trafiłeś o jeden mecz więcej.
No, co tu dużo mówić, no i tak słabo typowaliśmy. No ty trafiłeś City z Kijowem, dosyć kijowo, ta.
Kijowy typ.
Ja Wolfsburg z Gent i Atletico z PSV.
Przepraszam, ty rzeczywiście to ty powinieneś ten dowcip o Kijowie powiedzieć. Przepraszam, że...
No, nie, no spoko. O, Siri przyszła na koniec programu.
O, twój pies.
Dobra, przechodzimy do tego, co typujemy. Dodajmy w ogóle, że robimy małą przerwę, no bo Polska Liga będzie pauzowała, będzie troszeczkę pauzy ogólnie w rozgrywkach, także nie wiem, kiedy wrócimy do tego, ale dobra, mniejsza z tym. Dobrze, i teraz tak, mecze w kolejności.
Ty to wrócisz pewnie tak jak zawsze. Jutro mówisz i jest za pół roku. Ha, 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 ha.
Okej. No dobra, to tak, Wisła z Pogonią, to już dzisiaj.
Ty myślisz, że... Znaczy, ja mówię z typy swoje, czyli Bolczestera. No myślę, że Wisła pogoni Szczecin i wygra 1-0 na tym krakowskim terenie.
No dobrze.
Ale właśnie tam.
Ja z kolei myślę, że Wisła zagra słaby mecz, więc ledwie zremisuje u siebie 1-1 z mojej strony.
Poszedłeś na łatwiznę, bo Wisła zawsze remisuje. No.
No dobrze, pozwolę Ci mówić o lidze angielskiej, bo znowu
Tak, Leicester City, już tutaj mówiłem właśnie o Mahrezie, który jest wspaniałym zawodnikiem. Do tego dodajemy Vardy'ego, który wali każdą kolejkę i myślę, że Peszko chciałby grać z nim w jednej drużynie z tego względu. No i Everton. Everton, który pomimo tego, że w tabeli jest niżej, to jednak ostatnio rzeczywiście pokazuje się z takiej strony, że widzę tutaj remis 2-2.
wiesz, co się mówi w Leicester, kiedy nadchodzi weekend? Zamiast Let's Party? Let's Party. Dobra, przejdźmy do meczu Southamptonu z Tottenhamem.
To chyba teraz będzie Southampton. <laughs>
Tak.
Przepraszam, to nie było.
Nie nagram skrótu dzisiaj znowu. Nie, dobra. Southampton z Tottenhamem. Ja zacznę od siebie. Stawiam na remis, Tottenham gra kupę. Może ty chcesz.
Tottenham jest drużyną wybitną, jeżeli chodzi o Anglię, na pewno najlepszą drużyną, jaka kiedykolwiek grała na boiskach Premier League. Mówię to całkiem obiektywnie. I chociaż Chelsea zajmuje 15-16 miejsce na zmianę, z czego wszyscy się śmiejemy. Dlaczego mówię o Chelsea, chociaż jej nie obstawiamy? Dlatego, że jej nienawidzę. Ale jeżeli jesteśmy przy Tottenhamie, to wygra 2-1. Tyle.
No dobrze. No to następna jest Jagiellonia z Cracovią.
Tutaj oczywiście stawiam 1-1 jako piłkarski ekspert. Widzę tutaj znaczną tendencję do zremisowania tego meczu właśnie przez drużyny jagiellońsko-krakowskie.
No dobrze. Ja gówno widzę, stawiam na 1-2 dla <clears throat> Cracovii, bo jest wyżej w tabeli, nie znam się i tak, więc...
No właśnie tak jest. No, zawsze los, wy nie wiecie, dissblaster zawsze losuje jakieś tutaj karteczki, jakie mają być wyniki, bo nawet nie znam nazw tych drużyn. Ja mu zawsze opowiadam przed nagraniem, kim jest jaka drużyna i ogólnie cały ten kanał to tak naprawdę ja jestem jego kierownikiem, to jest mój pracownik i ja mu opowiadam, co mam mówić, bo on tak naprawdę jest aktorem, on na piłce nożnej się nie zna, zresztą to widzicie. I chciałem tylko to dodać, korzystając z tej chwili szczerości, na którą mogę sobie pozwolić.
Dobrze. Pozwól sobie na szczerość przy derbach Sewilli.
Pozwolę sobie na szczerość w postaci takiej, że aha, ja nastawiam na remis, więc wynika to z tego, że chociaż Sevilla, ale nie wiesz teraz, czy mówię o Betisie, czy o drugiej Sewilli.
Czuję się... No dobrze. Trzymaj mnie w napięciu.
I dlatego właśnie, że jest taka tendencja, że nie wiadomo, o której Sewilli mowa, myślę, że będzie remis.
Aha.
Bo powiesz na przykład, że Sevilla zagra lepiej, no ale która? I nie wiesz, więc remis.
Aha. Okej.
To jest logiczne.
Dobrze. No, żeby nie było, ja zawsze stawiam na Real, więc stawiam na Real w tym przypadku. Tak, jestem kurde fanem Barca, stawiam na Real, ale mi to nie przeszkadza. Dobra. Przejdźmy do hitu Ligi Polskiej. Piast z Lechem.
Teoretycznie postawiłbym 1-2, ale ty zająłeś ten wynik, więc będę tłumaczył to bezsensowne 1-1, które postawiłem. Nie widzę tu wytłumaczenia, ale Lech wygra ten mecz, ale jeżeli już mam tłumaczyć, to Piast jako lider jednak nie da się ograć Lechowi i Jan Zbawiciel w końcu będzie musiał potracić te punkty.
<laughs> Dobra. No ładnie powiedziane. No nie, ja wierzę w jakąś taką dziwną formę Lecha Poznań, mimo że Piast Gliwice ostatnio nawet się Legii nie dał pokonać.
Legii to wiesz, no
No, Legia ostatnio bardziej legła niż Legia.
trochę tak.
Dobra,
Nawet ruski bat nie bardzo pomaga, no ale
przejdźmy do mojego konika, czyli Ligi Hiszpańskiej, Malaga z Atletico Madryt.
konika. Zrozumiałem ten dowcip. Ha, ha, ha.
Spokojnie, spokojnie. Ja stawiam na Atletico Madryt, no bo to faworyt, co tu dużo chcieć, Boże. Znasz, nie wiem, coś masz do Malagi, coś chcesz powiedzieć, nie wiem.
Wiesz co, widzę tutaj 0-0, dlatego że tiki-taka i kasztanki.
A, no i spoko. No dobra, no to co, Inter Lazio.
Inter oczywiście, ty typujesz dwubramkowe zwycięstwo, ja też myślę, że Inter wygra, ale jednak to będzie ciężki mecz z Lazio, które jest z Rzymu i które ma błękitne koszulki na sobie.
Mhm. No.
I właśnie w tym meczu z Interem pewnie możliwe, że zagra w innych, dlatego że Inter ma niebiesko-czarne, a jest gospodarzem, więc możliwe, że goście będą musieli zmienić te koszulki. Też tego nie wiadomo. Ogólnie w Lazio grał Klose. Klose grał, a w Interze swego czasu grał Diego Milito.
Mhm, mhm.
Inter swego czasu wygrał Ligę Mistrzów, przypomnijmy, to jeszcze wtedy był w składzie Mancini, ale to jest taka ciekawostka, że on nadal trenuje ten klub, może nie nadal, ale znów.
Kto trenował wtedy, przypomnijmy?
Także jakbyś chciał więcej takich ciekawostek, zawsze zapytaj.
Dobrze.
Wrócimy do tego Manciniego jeszcze swoją drogą.
Mancini zrobi Manto Lazio. No.
No, obydwaj się zgadzamy, że Inter utrzyma lidera w tej kolejce, po tej kolejce. Bordeaux, Marsylia, Liga Francuska. Czemu wybrałeś ten mecz? Czemu znowu wybrałeś Ligę Francuską? W ogóle.
Dlatego, że nie muszę się tutaj zastanawiać nad typami. Daję remisy, bo
Nie wyciszyłem telefonu. Więc Bordeaux, Marsylia.
1-1. Ja taki widzę wynik. Ty wjeżdżasz 2-1. Co ci jest, kolego? Mów.
Spojrzałem na tabelę, widzę, że gospodarze wygrywają więcej u siebie, proste. No to przejdźmy dalej. Arsenal MC. No Siri, no co, no co? No piesku, chcesz przywitać się z widzami?
Mógłbyś wychować tego psa w końcu i nauczyć go podstawowych zasad, że jak nagrywamy odcinek, to on się zachowuje.
No chodź tam, ojejciu, ojejciu. No dobrze. Wiesz co, lepiej skończ ligę angielską, bo widzę, że...
Trzymasz kolanami kabel, <laughs> a parze najechałeś na niego.
Sorry, właśnie się wczepił w kółko, chciałem powiedzieć.
Aha, dobrze. Szczepan Kółko. To może ja szybko powiem, że Arsenal, czyli klub ze stolicy Anglii. <laughs> Ona naprawdę myśli, że jesteś mną. Nie jedz włosów Disblastera.
Mów, bo często szybciej.
Arsenal jest czwarty i dlatego tutaj nie może wygrać, bo byłby za wysoko.
Aha, i to jest twój typ. No tak, dobra, ja stawiam na Arsenal, bo w City nie gra Aguero, tak?
Tak.
No to jest spoko i tyle. No to co, tyle z naszej strony. Widzimy się niedługo. Trzymajcie się.